Cześć, witam Was na kolejnym filmie. Jest to ta sama woda PZW co na ostatnim filmie. Mała zmiana jest taka, że zimnego zachodnio-północnego wiatru zrobił się <laughs> zimny północny wiatr. Natomiast dla tego jeziora jest troszeczkę lepiej, bo nie widać tego wiatru na jeziorze i będzie się troszeczkę łatwiej łapało. No, mam ze sobą trzy wędki, dwie okoniowe, jedna szczupakowa. Tak szczupak to tylko na zasadzie przepłynięcia, porzucania troszeczkę w trzciny i raczej będę się skupiał na okoniu. No zobaczymy, co się wydarzy. Miejmy nadzieję, że coś więcej niż tak standardowo i będą jakieś bonusy. Zapraszam do oglądania. Jestem teraz na podwodnej górce. Ona tak wychodzi z 10 na 2 metry. To nie jest to duża górka, jest tak około średnicy ma 10 metrów, ale zawsze jakieś to konie się kręcą. Jest okoń z góreczki. Jest to wielki okoń, ale miło, że biorą. Już zmieniłem kolor na biały. Tak szukam kolorów, szczerze mówiąc. A to tak zwykle nie mogę jeszcze trafić. Oj, poprawił. I to jest... Oj, ładny to był okoń. No jeszcze na 3 razy, ale to nie był ten. To nie był ten na 100%. No szkoda, bo taka dwudziesteczka. A tamten to już ładny był.
Jest. Stoją tam. To będzie wymiarowy okoń. Jest wymiarowy. Stoją tam wyraźnie. Tylko nie chcą tak w opładzie brać, tylko tak trzeba przeciągnąć ten opad i wtedy jest takie branie następuje. Tak jak się troszeczkę pociągnie. Jest na zwijanego, to się czasem trafi. No tak, jak na feeder te branie było. No i trzy takie same. Trójkami idą. No coś tam się zadziało, ale to kolejny maluszek. O, może być wymiar. O, jest.
Następny, czy w sensie za tym okoniem był jego kolega. Jest jakiegoś tak bez szału dziś, bez szału. Coś ładnego siedzi. To niestety szczubełek. Taki szczubełeczek malutki. Wraca do wody. Odpływa pięknie. O, jest. Ten, co tak mocno walił. No, tak niby dość mocno zażerają. Ale to są dwudziestaczki. O, tu przy samej łódce. No wszystkie to są takie 20 centymetrów, 25. No to takie nie są złe. No może 22. Ale tak dziwnie biorą, nie chcą się odpalić.
O. No, ten już ładniejszy. Będzie mocne 25 cm. Ups, niestety spadł. Oj, ładny strzał też. Silnik elektryczny jest wolny, ale jest też cichy. To jest jego zaleta, można sobie w spokoju posłuchać odgłosów świata, a naprawdę dzieje się nieźle. Przez te ostatnie 2 dni udało mi się złapać kilkanaście okoni. No, dużo ich było, natomiast wszystko takie w rozmiarach 20-25 cm. Pogoda nie sprzyjała mi bardzo, wiatr był średni dla tego jeziora. No i te ryby większe w ogóle nie żerowały, albo ich po prostu nie umiałem złapać. Testowałem też filtr polaryzacyjny i przez to Zmarnowałem kilka brań, bo chciałem zobaczyć, jak ten okoń wygląda w wodzie, czy jest różnica z filtrem, czy bez. W każdym razie do następnej wyprawy przygotuję się już troszeczkę inaczej. Wezmę jedną wędkę więcej na okonie i chyba już szczupaka odpuszczę. No zobaczę, jakie będą wieści z nadwody od znajomych, czy jeszcze czy warto za tym szczupaczkiem pływać, czy nie. No nic, na dzisiaj kończę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia nad wodą. Pa!